Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Lola. Jest dzisiaj ze mną Hyriusz.
Siemka.
Musiałeś tą wodą.
Tak.
<laughs> Rico.
Siema.
Yy, Sejklik.
Siema.
I Geek. Giguś.
No, witam.
No i tak się napieprzamy, kurde.
Witaj w Summoner's Rift.
I nie mają szans, tak powiem, nie? Ja jestem smurfem z Lema. I wiecie.
Lema.
To nie ta, to, to nie ta gra to.
<laughs> Nie ta gra.
A, sorry!
Ej!
<laughs>
Mogę teraz już włączyć? Tak, kaper nie to linia.
trzydzieści sekund do pojawienia się
No.
Czekaj, bo mi się już...
stworów.
Patrzcie, gdzie typo już jest. Zabić go?
Tam...
No oczywiście.
Co on tu postawił?
Z A W P mu w łeb palnę.
Dobra.
Rozwal to.
Ten... I mi tu pisze w aplikacji, żeby e-maxować.
Tak, gołębia, który ogląda ci mapę, no spoko.
No właśnie, nie wiem.
<laughs>
What the fuck?
Masz chyba strollowaną aplikację.
No to strollowane jakieś.
No to mówię ci, maksujesz W.
To za gówno.
Pojawiły się stwory.
W, Q, E, maksujesz W.
Zniszczę tych, co stworzyli gówno.
Oj, oj, oj.
E to jest gołąb.
Może by grę trochę podgłośnić?
Gdzie te miniony? Jakie odgłosy.
Para pam. O, już.
Co ty macie mi tu? A miniony czym byś? Normalnie będę bił.
Dobra, dzięki.
Ej, ciężko mi tego gościa będzie zabić, bo ma chyba dużo H P, nie?
Hmm?
O luju, u mnie.
Którego gościa?
To jest chyba Olaf, tak?
Maokaja chyba.
A to nie jest Olaf. Taki drewniany.
Maokaj.
No z żaba jest.
A ja autoatak mam wyłączony.
Ha!
Spokojnie, Habr. Nie zabij się, żeby nie jestem cofać. W ogóle jest...
Kurde, tu wardy już.
Bij miniony.
Wiem, wiem, wiem.
Oni nawet minionów by się nie ruszyli. <laughs>
Ej, ja pierdzielę, mi ciężko będzie. Poprzedni mecz, ja mało gram w Lola i trochę, trochę lamię, a poprzedni mecz mi wyszedł genialny, najlepszy mecz w życiu, nie? Ale kurde, teraz coś czuję, że będzie ciężko.
Patrz, jak ja mu H P biorę.
Dobra, spokojnie.
O luju.
Chodź tutaj.
Teraz gankuję. Wybijaj się, Turok.
O luju, nie trafiłem.
Warda postawiłem. Mi miniona.
Patrz, jak ja im H P biorę. Normalnie, normalnym strzałem.
Pierwsza krew.
O.
Brawo, Ryko.
Zaszalał.
Po pół hapa już mają.
Dlaczego wy mówicie mu brawo? On jak nie zabija,
No czterech.
Ze szybka.
to on jest skillem. Jak nie będzie zabijał, to
O kurde.
Pan.
jest skillem po prostu, no. To jest tak samo jak ja miał globala w C S, on silvera. Więc tak trochę... Prawda?
Ja się.
<laughs> Czemu się nic nie odzywa?
Właśnie to zmęczymy. Może się zmutował przez przypadek.
Co?
Ty.
Nie, nie byłem zmutowany. Teraz jestem odmutowany i nie wiem, czy do niego umiem strzelać.
Zginę od Reda. Jestem debilem.
Skupiał się po prostu pewnie.
Nie.
Od Reda ginę.
Co to było?
Któryś uwierz mi, że yy, nawet na takich rangach jak ja gram na swoim mainie, znaczy teraz nie gram, bo od nowa konto zakładam.
Jednak nie. Pro plays.
I ciężko jest mi teraz grać, bo jest dużo smurfów, a poza tym teraz nie gram.
I miniony, spokojnie, ja cię tu osłaniał.
On już zestunowałem go chyba. Zatrzymałem.
Um,
Kurde, rybę mnie posyła. Gówno, żaba pierdzielona.
Mam dziewięć minionów tylko.
oni grają na, na takie postacie, że to jest chore.
Panowie.
Ani jednego A D C, nic.
Tu Maćka sobie muszę dać.
No. Trochę przykro.
No, grają na, grają na czterech tanków jakby.
Uważaj.
No.
Widzę właśnie.
Nie mam many, kurde, kaper, nie pomogę ci.
Czekajcie, ja idę wam tankować.
Nie mam many, nawet nie podchodź.
Dobra, ja mam reda.
Ale już.
Kurde, trafiłem. Standardowo.
Ciężko będzie, coś czuję. Będzie bardzo ciężko.
Damy radę.
No dla mnie, bo kurde wy to wiecie, we dwójkę, a ja jestem papierem.
Cofaj, cofaj, cofaj.
Chodź mi pomożesz może smoka zrobić.
Chodź, chodź, chodź.
Smoka już?
Kurde.
No co?
Mamy dżunglera to. Kaper, chodź na...
Piąta minuta i wtedy już miałem pięć kili.
Kaper zawierzę.
Nie, cztery kile.
Troszkę za
Nie, luzie.
Czy trzy.
szybko, geek, ale... No róbcie.
Ale ja mówię, żeby mi Maciek pomógł, nie? Bo on mi kupi.
A to musicie we trzech.
W dwóch nie dam rady?
No.
Wątpię, że przy trzecim levelu.
Ciężko będzie.
Ale to jest najlepszy smok.
No dobra, to wracaj na linię.
Wy jak się trochę, zrób jakiś piąty, kup coś.
Dojeżdżamy go? Master.
Dobra, już jesteśmy połączeni.
Czyli nie.
Yy, czekaj, bo ja idę.
Patrz ile ma hapa ten.
Wiem, wiem, nie, nie złapię go. Jeszcze nie, jest za daleko.
Geek, ty zbieraj dalej na runy, jak chcesz mieć jeszcze O P.
Luz, luz.
Bo, bo <laughs> chyba, chyba czasami A P czasami lepiej więcej bijesz i to wsól
O co chodzi z tymi runami?
No.
A P leci trochę.
Mam misia.
Więcej możesz przyjąć na siebie.
Dostaję mocno, bo dwóch się na mnie rzuciło.
Gdzie jesteś? Kurde, to daleko.
Misiu go daje, patrzcie. On się boi.
Nie wiem.
Dobra, misiu, bij go, bij tego miniona teraz.
Jeszcze wbij się w nich, wbij się w nich.
Nie mam many, żeby cokolwiek zrobić.
Sojusznik pokonano.
Pierwsze jest pierwszy kaper. Jakbym miał manę, to mój ich zestunował. Była taka okazja, że...
O, wtedy byś mi znowu jechać.
Boję się trochę.
Nie będę, nie będę piechu dawał.
Słaby dżungler rozumiem.
Dobra, nieważne.
Wiem, wiem.
Ale giga, jestem gorszy, więc...
No właśnie. Cicho. Cicho tam.
Dobrze było, kapka.
Znaczy żabę im zabrałem, ale tyle to nic.
Giguś, za, jak jest czterdzieści,
S S. U nas jednego nie ma.
za czterdzieści sekund jest blue i mi je dasz, dobra?
Dobra, ja nie potrzebuję.
On nasz jest w bazie. O nie, nie, już jest.
Uciekaj, uciekaj, uciekamy, uciekamy.
Tylko mi innych stworków nie bierz, nie?
No luz.
Ja pierdzielę,
Panowie?
Bije.
czternaście milionów.
To masz, chodź do tego, a ja przypilnuję ci linii.
No, nie, nie, właśnie ty masz mi pomóc to robić, chodź, rób.
No dobra.
Chodź, robić. Nie, no, zrób już to, zrób to, to już.
A, sam.
Pomogę.
Dzięki.
Kurde, sorry, bo może mnie czasami kaszel dusić, bo jestem chory.
sto H P wziąłem.
Dobra, dobra, dobra.
No ale poradzimy.
No dawaj. Ty to, ty to, ty to tanki.
Żart muszę być.
Uważaj, żaba.
Wiem, wiem.
Znaczy, czekaj, leczę się już.
O kurde, ale stanął.
Uff.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Zabierze, może. Bijemy ich z daleka.
Nie, to wieża już nie.
Żebyś nie zginął, bo ja ci na razie.
Już zostawiam ci.
U mnie z pomocą ciężko.
Hmm.
Dzięki wielkie.
Guzik.
Spoko.
Możesz go zgankować, ale od dupy strony.
Pasek
Dobra.
Bo on ma, on ma już ulti.
armatę.
Nie, jakby co.
Dobra, wiem o tym. Ja mam najsłabszy poziom, bo padłem.
Też mam żółt.
Wbijać się?
No nie, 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 bo masz czwarty.
Uważaj, góra.
Mhm. Wiem, wiem, widzę.
Dobra. On nie widzi, że ja nie mam many. My to jechać na luzie.
No.
Mam dużo więcej farmy i killa.
Uwaga, koleś poszedł.
Dobra.
O nie, jest u mnie, jest, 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 jest.
Dobra. To młody też rzucę znak, jak ci uciekł.
Wiem, sorry.
Dobra, to nieważne.
dziesięć sekund do Q, nie?
Kurde, taką many mam.
Dojeżdżamy go?
No kurde, mieliśmy na to.
Haha!
To jest tak ładne.
Nie, nie dojeżdżamy, co ty pod wieżą się skitrą.
Nie, czy tu się maksuje jako drugie, w ogóle nie wiem, jako pierwsze, ale... Tam czasami nim grałem, jak jeszcze na swoim koncie był w rotacji.
Czekaj, bo tu była R K. Q też było, czyli teraz było.
Ja go bijam.
Polecam aplikację na telefonie, jak coś. Bo zarąbista dla za rozpoczynających.
Już reklamę robi. <laughs>
Może mi jeszcze za to płacili, to...
A. Płacą ci?
Przedał się!
Ja już się sprzedałem za Ikarusa, Maciek. <laughs>
<laughs> Prawda? Dlaczego?
Ej kurde, trzeba dojechać temu typa nam idzie, bo mnie denerwuje.
Tak, to jestem za chwilę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Brawo.
Nice.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Dojeżdżamy go?
Mamy go.
No jeszcze nie, kupisz, patrz gdzie jestem, na
No wiem, widzę, widzę właśnie.
Bigo, bigo, bigo. Traf, traf, traf.
Myślałem, że już chcesz wbijać.
Ma jakąś tarczę.
Masz
Ta misia...
O.
stuna, trzymaj!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nawet nie wiedziałem, że ma... O kurde.
Masz go zestunować. Aj, dała, da, dali tu warda, dobra. Jednak nie zganguję.
Nawet nie wiedziałem,
Spokojnie.
Jest Olaf.
że ten... Że może takie coś.
Bij miniony. Ja też nie.
Ulta.
Nie.
Ulta.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, zabiję Olafa sobie. trzy
Seryjny
Dobra.
zero mam.
zabójca.
On się musi teraz cofnąć. To już raz pod wieżę nie walnął.
Oluju, on tu jest. Zapomnę, nie widziałem go, myślałem, że to ty idziesz.
Dobra.
Ja uciekam, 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 uciekam. Misiu, mogłeś go lać tam dalej. A dobrze. Idź, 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 atakuj, atakuj, misiu.
dziesięć.
Misiu, słyszysz?
Misiu.
Misiu.
Ty, jak przytrzymujesz kąt Alt, to nim sterujesz.
Jak?
Alt i nim sterujesz. I prawy klawisz myszy.
Dobra, cofamy, cofamy.
Idę smoka zrobić.
Oluju, <laughs> hehe, fajnie.
Co ma kaper zrobić na pierwszym?
Co?
Patrz, co ma...
Ja robię full H P.
No, co ja mam zrobić na pierwszy gig?
Nieskończoność.
E, Ostrze nieskończoności lecisz.
Potem huragana Rana.
Dobra.
E, Olaf,
Potem huragan.
Idę.
dżungla.
Hej Maciek, co ty?
Uważaj.
On mnie dojeżdża.
Zostałeś pokonany.
Się cofnij, no.
Kurde, spieprzyłem to. Misiu, dojeżdżaj go.
Dobra, nieważne.
Dojeżdżaj go, misiu.
Idę.
Znaczy on by nie chciał smoka zrobić, nie?
Kurde. No jak widzicie, lamie, no Boże, no po prostu, no cienki w tym jestem.
Młody. Nie, źle i tak.
Dwóch idzie. Trzech.
No macie jedenasta minuta, to wiesz.
Chyba no?
Tak, tutaj trzech jest.
Po, pomóż mi, póki kaper nie przyjdzie.
No właśnie tutaj siedzę, nie?
Ja już biegnę.
A ja nie trafiłem wcale.
Chyba smoka robi, nie?
I zobacz.
A no to ten smok jest najlepszy, idźcie już po niego. Idź już tam kita. Ward, nie wiem, chłopie, masz, że weźcie go najlepiej.
Nie mam jak. Chodź, chodź, chodź. Kabel, chodź, chodź górą.
Tylko że gdzieś tutaj Olaf się... Ja zgankuję, nie?
Dobra.
Olaf jest tam idzie.
Dobra, to chodź.
Nie Olaf, ten u mnie. Jak on się nazywa?
Ma okej.
No okej.
Wbijajcie.
Staram się. Może cię...
Zjadł go.
Olaf jest u mnie jakby to.
No.
No właśnie, nie bądź tchórzem, co?
Dobra, tyle. Kabel, tyle.
Boisz się,
Luz, luz, luz.
Olaf tutaj, dobra.
gościu?
To ja
Fuck,
Chodź na
robię smoka.
zrąbałem to.
smoka, chodź na smoka, chodź na smoka.
Gdzie?
Nie, ja sam chyba zrobię.
U mnie dwóch, trzech.
Gdzie?
Dasz radę? Nie dasz rady.
Pomóc ci? Pomagam.
Dobra, przyjmę.
Misiu, do pomocy, dawaj, dawaj, misiu, dawaj.
Ej, ucieknę!
Zaraz smoka będziesz miał.
Joci, aż bym ja, że mi
Dobra, tyle, tyle, tyle.
Ej, nie, co ty? Ktoś
poplejsił.
A!
mnie zabije. Bij go.
Dobra. Do ile ci zostać? Jak będziesz miał dwieście?
Nie, zabije mnie. Bij go.
Jak?
Dobra.
Turek, uciekaj.
Dobra, brawo.
Misiu, bij ich, misiu. Misiu, dawaj.
Ja się ich cofam.
Dobra.
Pomóż mi tego prawi. Za bardzo nie spuszował.
Albo misiu jeszcze zostań tu.
Olaf, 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 Olaf.
Dobrze cofnąć?
Niech się rzecz, ten życie zrenderuje.
Dobrze.
Zdążysz. Ja będę osłaniał kapra.
Misiu. I atakuj go. Do boju! Dawaj, misiu, dawaj go. Misiu, dawaj.
Ech, dobra, Turek, nie przeżywaj tak.
No bo chłopie, misiu mi jest dobry. Ja mu kibicuję.
Wiem, że... A jak ma na imię?
Dobra, misiu, uciek! Nie wiem. Yy, czekaj.
Okej, kurde.
Yy, Brutus.
Ej, co ty robisz?
Nie Brutus.
Tańczysz?
Bruno,
Tak.
W klubie?
Bruno.
Bieber.
Bruno.
W krzakach jest.
Ciężko mnie tu będzie, panowie. Ciężko, nie dam rad.
Bij miniony.
No, nie dam rady.
Jebie.
Ciężko mi będzie, tyle powiem jeszcze raz. Ja mam dwadzieścia sześć farmy, no.
Ojej.
O.
Ginę.
Troszkę więcej, no.
Dam radę, kurde.
Sojusznik pokonany.
Geek.
Co?
Biorę blue.
No bierz.
Czekaj, kapera.
Olaf u góry.
Uciekaj, uciekaj, żebyś przeżył. Coś laguje.
Właśnie, ja jeden filmik, to co mówiłem w poprzednim odcinku, yy, to ten,
Bigo, bigo.
No i leżę.
został zbanowany za to, że no prawa autorskie, bo słuchałem OpenFM-a, no i poszło, nie? Po filmiku.
Nie cofają we dwóch. Po prostu cofają.
Ja mam misia.
Oj, nie, jeden.
Ja wiem, mi się tego cofnął. Dwa razy zaraz blue.
Plecy Maciek.
Dałem, stunuję go. Uciekaj, ty uciekaj. Ja sobie poradzę. A. Nie dam rady. Zginę. Kurde, mi się podoba.
Sojusznik pokonany.
Turek, zginiesz.
Nie.
Nie, widzę chyba.
Zostałeś pokonany.
Misiu, dawaj, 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 misiu, ale fight. Jedno jednego. Misiu, słaby jesteś. Nie tak cię uczyłem.
Dobra, nie dam rady.
Nie mam many.
Przyszedł, dobił fraga i...
Co zrobiłem?
<laughs> Ubiłem go do połowy, źle nie było.
Nawet nie dobiję. Bo on jest tankiem.
Dlatego przegrywam z nim. On ma już dwa tysiące życia, mam tysiąc.
Tędy.
Przeciwnik pokonany.
Ja zginę. Zginę? Zginę. Nie zginąłem.
Nie, nie zginiesz. Uciekaj.
czterdzieści H P.
Ja czekam na miniony i spuszuję.
Jak wymaksowałem W, to co teraz, gig?
Nie.
Jakie W?
Mm.
Q się maksuje.
Na aż C W.
O.
Q.
Aszce.
Na aż C W.
Na aszcze Q, Q.
To.
Dobra.
Aż C.
A, asze, to co K P nim gra.
No.
No tak, W.
To się maksuje Q. To co już tak strzela tym.
W, potem Q.
Pierwsze Q. Chyba jak już wiem, dużo nim grałem.
No dobra, teraz to już Q będę maksował.
Grałem nim trochę i...
Dobra. Zapię go. Bij go K P.
Kurde, on ma tą ochronkę zasraną.
No to co rozbiłeś? Brawo, jeszcze hit.
No.
Przeciwnik pokonany.
Brawo, cofaj, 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 jeszcze na skrzynkę.
Cofam, cofam.
Kurde, muszę poczytać o tym.
Brawo, ci
S S.
Masz też, bo nie ma tego drugiego.
Aha!
Uciekam, uciekam, ja nie mam... O, no,
A,
Też nie mam
dobra, bij, bij, bij.
tarcza ta.
many, ja cofnę.
Miniony bij.
Już wiem.
Dobra.
Czekaj. Ja cofnę
Giguś!
E, dwóch na midzie.
po ten ostrze.
Już Giguś pomagam.
Nie pomagaj.
Oluju, nie żyje Giguś.
<laughs> No właśnie o tym mówiłem.
Bo chciałem ci pomóc.
Dobra, pod wieżę.
Mój misiu pomoże, popatrz. I zabiję go, patrz, zabiję go, zabiję. Misiu, dawaj.
Udało ci się zabić wroga.
Gig mam ostrze, nie? To co teraz?
Brawo.
Easy.
Huragan rano.
Huragan.
Yy...
Idź misiu im pomóc, mu pomóc.
Dobra.
Sojusznik pokonany.
No zabij go.
Nie wiem jak Giguś.
O! Mam.
Mm.
Co, co masz?
Dziękuję bardzo.
Co masz?
Tak.
Nie, misiu, chodź tu, chodź tu, bo musisz życie tak trochę.
No, łuk Runana. Huragan Runan, nie? Robisz teraz.
Ty, bro, ja mam sto dwadzieścia cztery miliony, jaki sk...
Misiu, chodź tu.
To ja mam tak mało. To ja idę miliony robić.
Życie niech ci się odrodzi.
Mhm.
Tu się tepa. Tu się tepa.
Jak ja, ja bym się opiem z chęcią nauczył raziaszką, tak mi się fajnie gra. Też nie umiem jeszcze.
Turek! Ty chłopie żyjesz na tym świecie?
Nok! Pomóc?
No.
Te, teraz już nie. Cofnij się do bazy, bo widzę, że nie masz H P.
Wybacz, odcinałem się.
Plus, dostałem H S.
Zaraz mu ich zgankuję.
Aha, myślałem, że pojedzie jeszcze do przodu.
Aj, aj, aj.
Kurczę no.
Zrobię rada jeden.
W krzakach są.
Słabo jest krzak.
Kur...
Uratował go.
To śmieć.
No.
Co by tu dalej robić? To mi tu pokazuje.
Cofnijcie bardziej tu.
Hmm?
Chciałem jeszcze...
Czekaj, Maciek, chodź.
Czekaj, on idzie, on idzie od góry.
Koniec serii.
Zginie? No.
Dobra, puszycie ich, bijcie ich, bijcie ich.
Przeciwnik pokonany.
<laughs> Easy.
Nie tego chciałem, ale dobra.
Kurczę.
Ich możesz gonić.
Przeciwnik pokonany.
Pieczone.
Dwa trupy.
Brawo.
Brawo.
Szkoda, że nie ma ale.
Trzy trupy.
Trudno.
Ej, zrób tego smoka, bo jest
Quadra
Ola.
najlepszy.
kill.
Bigo, no co ty się boisz, masz
Pentakill.
Idę z tobą.
A ja pentę udawałem, nie?
Dobra, nie.
Bij kawer miniony, ich nie ma.
Seryjny zabójca.
Teraz zrób smoka.
Brawo, chodź ich.
O topie będzie po wieży.
Dobra, jedna w tamto.
Zniszczono twoją wieżę.
Dobra, wracaj na linię.
Dasz radę, dasz radę już.
Brawo. Tam się tepa, no.
Tepałem się już do nas.
Ale wieża ma mało, tysiąc H P tylko.
No to gitara. A mnie ta żaba denerwuje.
Popiej, mnie nerwy już biorą na nią.
Znaczy szczególnie ta bańka mnie drażni.
O.
Ja nie mam za specjalnie mana. Ja biorę blue.
Dobra, dobra.
Mhm.
Nie ma naszych minionów jeszcze kaper. Zamienione musimy.
Coście takie wolne, przyspieszyć was? Was was zwolni. Ty myślisz, że go nie widzę,
No to jesteś
Wiedzieć gdzie jest.
że boja.
<laughs>
tankiem, cwaniaku, myślisz, że co? Kozak wielki, kurde. No chodź pod wieżę, chodź się fajtować pod wieżę, taka mała jestem, no i co? Kurde.
O kurde.
Longa.
A mnie przyciągnął. No, ucieka, ucieka. Ciężko będzie kaper teraz.
Dobra, nie ma cię, nie.
Jak go obijesz trochę turek, to mogę wbijać.
Nie mamy hapa, nie mamy hapa.
Turek.
Co?
Dobra. Możemy na niego wbijać.
Kurde.
Ma, ma warda.
Przeciwnik
Też.
Wybacz kaper.
pokonany.
Nice. To luz.
Dawaj!
Sojusznik pokonany.
Nie dałem rady już.
Da rady, dobra, cofam.
Mam fajny statek, patrzę.
Ja mam czasy.
Ja uciekam.
Mój misio go dobije.
Koniec serii.
Tyle!
Yy.
Mój misio go dobije.
Dawaj, dawaj Turek! A dobra, nie dasz rady.
Ej, Braja, jeśli pancerz czy W P?
A D.
Jeśli pancerz...
Full, full, A, full y, A D team, nic pod A P nie składaj, o tyle ci powiem.
Dobra.
No.
Dziękuję.
Do widzenia.
Wyjdź. O, potrzebuję jeszcze dwadzieścia go.
Czekaj, czekaj.
O fuck.
Dobra.
Uciekł.
Uciekłem.
Jak mam na luzie?
Dobry błysk.
<clears throat> Nie mam tego. Nie mam many, muszę wrócić. Dobra, nie.
Przybywam zaraz tam.
Mhm.
Nie mam many, kurde.
Dobra, zaraz strzeli. Zamieniony się chowaj.
Trenda teraz będzie szpitala, szpitala, szpitala i tyle.
Ja nie puszujcie tak mocno.
Mhm.
Żabę obijaj kaper, bo mam bardzo mało.
Trzech, trzech, trzech.
Trzech!
Dobra, już jestem.
Możemy atakować. Push, push na pełnej.
Przeciwnik pokonany.
Kurde.
No.
Dobra, puszujcie. Ja idę mida.
No.
Nie, ja muszę wrócić do bazy. Nie mam, mam pięćdziesiąt many.
Dobra.
Masz e, tego ulta?
Nie.
Czekaj. Dobra, kaper, idź, idź, idź.
Zaraz już wrócę.
Ty tam, a dobra.
Też?
Uważam, cię widzi. A już myślałem, dobra, ja bym cię jeszcze bronił.
Dobra. Idź Maciek.
Kurde no.
Wierzę.
Wciąga mnie już ta gra.
No, to
Kurczę.
Aha.
Co?
Nie mogę, spowolnił mnie.
Kliknąłeś sobie. Kurde.
Mm.
Kurde, do wieży nie mogę, do bazy wrócić, no.
Mogę sobie wieżę już cofać.
W ostatniej sekundzie cofania, nie? Player.
Przeciwnik pokonany.
Brawo.
jeden zero cztery, ja mam gram A D C i mam cztery asysty, nie?
Yy.
Kopią schodzi jak wypłata, chłopie.
Pusto.
pięć cztery, skurczysyn.
Szybko ci zeszła?
Czekaj, czekaj. Czekaj.
trzysta czterdzieści złotych w godzinie. Znaczy w dzień.
Idę po rada.
Dzień wypłaty i w następny dzień już nie miałem, to sobie rekomy.
Maciek będziesz wycofaj jak możesz.
Eee, biegnę już tu widzisz.
To standard, chłopie.
Nie kaper.
Luz, luz, ja tu nie idę.
Dobra, kupuję, wiesz.
Znów mnie chce dojechać.
Jak się utrzymasz, nie
Zostałeś pokonany.
Ja nie żyję.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kurde no. Ja nie wierzę na tym.
no. Mi padła?
No parapada właśnie, jeden ma mało.
Dobra, już jestem.
Mamy go.
Nie trafił się.
On ma. On uciekł.
Ta żaba mnie widzi.
No, dobra jest.
Przeciwnik pokonany.
No jeszcze
Sojusznik pokonany.
Dobra, Maciek.
Nie doszedł.
Kurde, on ma full H P, jak to możliwe jest?
Nie jest takim tankiem. No bo jest takim tankiem. To jest taka postać.
Uciekaj.
No to przecież nie poradzimy sobie z nią.
Nie. Ale oni znowu nie, oni znowu damage'u nie mają w teamie, sobie zobacz.
To by nie.
Ka team cały tank, tylko Trynda jest. A Trynda nie ma feeda, bo jest pojecha- dojechany na linii. Ze mnie.
Uuu, spać mi się, kurde, chce.
Easy.
Jedziemy go jak tu podejdzie?
Ja cofam do was, wiesz.
Żebyś czasem jak nie trafił.
Wiem, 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 wiem.
No. Albo nie. Wezmę dżunglę, kupię od razu tak, bo dwa przedmioty trochę.
Taka na naszych.
No trzydzieści procent, trzydzieści,
Idę porozstawiać.
Gościu też wrócił.
czterdzieści idealnie.
Gdzieś to jest.
I zabrał. Idę trenda spróbuję dojechać.
A nie tak chciałem.
Dasz mu radę, no i... Chyba, a jak mu nie dasz, to ty...
Gorzej jak
Kurde,
Kurde, no.
zultuję.
Maciek nie.
Nie zdążyłem cię złapać.
No to dobra, ja tam mogę go ultować od razu. W sumie...
Hmm.
Olaf jest w krzakach jeszcze to gdzieś.
Go teraz zultuję. Chociaż nie, bo go nie ma.
Gdzie?
Jesteśmy.
A.
Jest Olaf.
Witam. Pana z tym widzicie.
Gdzie on poszedł?
Olaf na plecach.
Nie wiem,
On tu jest.
Trynda.
przestraszył się.
O, tu jest ich dużo.
Nie ma u mnie typa, typa. O, właśnie u
Cofamy,
What the fuck,
mnie.
wiemy.
czterech mamy na topie.
U, na, u, nas nie, u nas nie ma Tryndy.
Jest trynda.
U nas są wszyscy.
Sojusznik
A my leżymy.
Tak?
pokonany.
Tak, u
U nas wszyscy.
Mhm.
mnie jest trynda.
Czterech.
Ja pod wieżą stałem.
Ja od razu zginąłem, na mnie się z...
Jest trynda, jak chcesz.
Chciałem widzę. No i ja go tutaj tepnę.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Ale ich wierni.
Jak się...
Cześć, panie.
Czubań. Dobrze to zrobiłem.
U nas czterech, kurde.
Seryjny zabójca.
O.
To nie było czterech, to byśmy ich na easy.
Aby ich trzech było, tośmy dali radę tak.
Zniszczono twoją wieżę.
Jak mam to huragan Runan, co teraz?
Przepraszam, ale zostaw mi y, ra, tego reda ich.
Szybciej strzelać bodajże.
Idę po smok.
Ej, co mam, jak mam Runan? To teraz.
Kurde.
Yy, ostrze... Ognisko armatorów.
Dobra.
Mm.
Jak mam Runan?
Bo.
Tak, ognisko armata. Albo kosy statika, co wolisz. Co ci się bardziej przyda, zobacz.
Zniszczono twoją wieżę.
Posa statyjka.
Defujcie bota szybko, ja tu biorę topa. Tak będę miał najwięcej chyba tego.
Jeden wrok na to będę pił.
Pod inhibitorem już będziemy raczej.
Nie, wszyscy mają wywalone, ja idę robić smoka, nie tak jak ty.
Twoja drużyna zniszczyła
No czego?
No, ja już pod inhibitorem jesteśmy.
wieżę.
Macie.
Jestem głupi, pod wieżą atakuję też.
Wróg sieje spustoszenie.
Nic nie myślę.
Uciekaj, uciekaj.
Kurde, głupi jestem, nie potrafię grać w tą grę.
Q co robi? Czego mi Q teraz nie zadziałało?
Tam gdzie strzał chyba działa.
Spustoszenie.
Właśnie, C cztery.
Dobry smok.
Nice.
Wszyscy wracają do ciebie.
No.
Dobra, ja też stepam chyba.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Ty już masz taki damage, że robisz sam smoka.
Dobra.
No.
Hmm?
Dobra, chodź, spuszczamy teraz, bo to oni chyba cofnęli.
Kurde, nie.
Kurde, że akurat zagrali taką postacią, którą ja nic nie mogę zrobić. Oni zagrali takimi postaciami.
No full tank mają team. A P akurat będzie ci ciężko mi coś robić. Pacią A P.
To jest nas trzech.
Zobacz, tu jest wieża na low.
No, nam idzie też, właśnie chciałbym ją dojechać trochę.
Co chcesz, żebym zrobić? Ty hop już, to już się robi, patrz to.
No dawaj, dojeżdżaj go.
I jak ciśnie to minion.
Aha, dobra. To jest ten debil.
Czekajcie.
No bo łatwiej fajnie spuszować by było, nie?
No, no byśmy wieżę uzyskali jedną chociaż.
Dobra, ja ultuję na to wieżę.
Dobra, mamy. Dobra, jest, jest.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Mało minionów, żeby jeszcze drugą spuszować, kurde.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Eee.
Plecy, plecy, plecy. Ja nie żyję.
Dobra! Jadę do końca.
Chyba.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Puszuję.
Pomoże, mój, mój ten ci pomoże trochę.
Koniec serii.
Dobra, leży.
Hopie, ja go tu padam, tam, hopie, jadę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nice.
Dwa trupy.
Dobra, dobra. Puszczamy do końca. Jakby jeszcze inhibitor wszedł, to... O kurde,
I
Ja trynda.
trenda. Złapię go. Nie złapałem.
poddali się, G G.
Dobra, nie puszuj, nie puszuj!
Oluju!
Czemu się poddali?
Dobra.
Easy win! Easy win! Easy win!
Zwycięstwo!
Jakie to
Także dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego, na razie, cześć.
Bye.
Siema.
Pompa. Elo.